Andrzej Henryk Mielczarek. Szaleństwo jesienne. Dywan szeleszczący spowił ziemię, jak kołdrą ciepłą i dzwoniącą muzyką listopada. Szaleństwo złote się zaczęło jesienne, paletą barw i podszeptów. Spadają liście jak karbowane złotówki, kobiercem wielobarwnym do stóp, do garści, do dłoni spracowanych. Listopad zamglony niby welon srebrzysty i mokry jak rosa poranna w srebrze kutym. Jakiś pies ujada rozpaczliwie za panem swoim, w tle blokowiska przymglonego. Smutna pora dzisiaj nastała, bo odeszła psina wierna, co lubiła biegać za patykiem, nieznużona, wierna i radosna, cicha, wierny przyjaciel człowieka, W tym jej psim świecie dalekim niech się darzy jej pamięcią i kością smakowitą. Przyjaciele odchodzą wierni i cisi w niebyt, a my wciąż walczymy o dobre sny i marzenia spełnione, nasze, naszych dzieci i wnuków, dopóki tchu starczy i sił. Sen złoty się snuje, jak ballada listopadowa po polach jesiennych. W ogrodzie smutek zamieszkał jesienny, jak ta pusta miska psia, czekająca wiernie.